Jest środa, 30 sierpnia. W życiu człowieka bywają chwile, kiedy robimy coś dla innych z potrzeby serca, z ofiarności. Czasem spotykamy się z życzliwym przyjęciem, a czasem z niezrozumieniem. Miłość bywa trudna. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Mateusza.
Jezus przemówił tymi słowami: Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, lecz wewnątrz pełne są kości trupich i wszelkiego plugastwa. Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz pełni jesteście obłudy i nieprawości. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych oraz mówicie: gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków. Przez to sami przyznajecie, że jesteście potomkami tych, którzy mordowali proroków. Dopełnijcie i wy miary waszych przodków.
Sercem naszej wiary jest łaska. Chrześcijanin nie ma nic, czego by nie otrzymał od życia, przez wiarę, talenty, aż po zbawienie i miłość Boga.
Faryzeizm to postawa przywłaszczenia sobie tego, co jest darem. To wielka przewrotność, stawianie siebie i swoich zasług w miejscu łaski, przy jednoczesnym używaniu Boga i religii dla własnych celów. Postawa faryzeuszy jest często krytykowana. To przestroga dla nas, by nie wpaść w obłudne samozadowolenie. W jakimś stopniu wszyscy osądzamy innych, a wybielamy siebie. Gdzie doświadczasz tego ty? Czy czujesz się lepszy od ludzi innych kultur i wyznań, twoich przeciwników politycznych, osób rozwiedzionych? Prawo bez przemienionego serca prędzej czy później staje się niszczące. Powoduje, że skupiamy się na sobie i wpadamy w pychę na podstawie uczynków. Nie ma wtedy miejsca na skruchę i doświadczenie miłosierdzia. Jezus przyszedł po to, żeby cię zbawić. On przyszedł do grzeszników, niesprawiedliwych. Jak myślisz, czy możesz sobie pozwolić na słabość w Jego obecności, na bycie zbawionym grzesznikiem?
Jezus przemówił tymi słowami: Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo podobni jesteście do grobów pobielanych, które z zewnątrz wyglądają pięknie, lecz wewnątrz pełne są kości trupich i wszelkiego plugastwa. Tak i wy z zewnątrz wydajecie się ludziom sprawiedliwi, lecz wewnątrz pełni jesteście obłudy i nieprawości. Biada wam, uczeni w piśmie i faryzeusze obłudnicy, bo budujecie groby prorokom i zdobicie grobowce sprawiedliwych oraz mówicie: gdybyśmy żyli za czasów naszych przodków, nie bylibyśmy ich wspólnikami w zabójstwie proroków. Przez to sami przyznajecie, że jesteście potomkami tych, którzy mordowali proroków. Dopełnijcie i wy miary waszych przodków.
Porozmawiaj z Jezusem, którego serce jest trawione pasją dla zbawienia, przebaczania i udzielania łaski.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.